Dzień dobry, cześć i czołem, witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale i zapraszam na kolejnego weekly vloga, czyli tydzień z mojego życia, gdzie jak zawsze czeka Was dużo pysznego jedzenia, pysznych przepisów, trochę treningów, trochę moich przemyśleń dotyczących życia, jedzenia i zadbania o siebie i swoje zdrowie fizyczne i psychiczne. To jeśli takie tematy Was interesują, to zapraszam do oglądania.
Oki, troszkę się ogarnęłam, umyłam włosy i ruszam zaraz na trening. Nie pokazywałam Wam wcześniej za wiele dzisiaj, bo w sumie był to dosyć powolny poranek, bo jest piątek, a ja mam do pracy dopiero na jakąś trzynastą i pracuję do wieczora. Ale tak, dzisiaj mamy drugi dzień po premierze e-booka, a ja dalej jestem pełna emocji i wszystkiego. Dlatego sobie na spokojnie chciałam zacząć ten dzień, podsumować poprzedni miesiąc, więc chwilę spędziłam tak po prostu sama ze sobą, ze swoim dzienniczkiem i rozpisywaniem wszystkiego, co chciałam. Zjadłam swoje naleśniki, które mogliście widzieć w poprzednim odcinku, co jem w ciągu dnia, bo wieczorem sobie zrobiłam dosłownie z dwadzieścia naleśników y, też z e-booka z moim twarożkiem z tofu, więc to było dzisiaj moje pyszne śniadanie do kawusi. Zaraz ruszam na trening i nie mogę się doczekać, bo mam pierwszy raz trochę więcej czasu, żeby spokojnie się styrać i bardzo na to czekałam, więc mam dużo, dużo nadziei na to, że to będzie mocny trening, bo chcę zrobić dzisiaj przysiady albo martwe ciągi, więc y, jedziemy z dolnymi partiami, a do tego potrzeba bardzo dużo mocy, dlatego te naleśniki, kawusia wjechały i oby się, oby dały radę po prostu podźwignąć to, co, to, co chcę podźwigać. Później co? No lecę do pracy, więc nie wiem, czy to będę, będzie coś do nagrywania, ale możliwe, że jeszcze zajadę do Biedronki zrobić większe zapasy Alpro, bo jeszcze jest na promocji do soboty, więc codziennie pewnie będę jeździć, żeby sobie zrobić zapas do piwnicy swojego ulubionego mleka, no bo wiecie jak to jest, jak kosztuje normalnie osiem czy dziewięć złotych, a nagle masz drugie plus jeden, to po prostu wolę zapłacić naraz więcej i kupić tego na zapas i wykorzystać to, że mam gdzie to trzymać, nawet jeśli to będzie piwnica czy samochód, niż później kupować mleko za dziesięć złotych, bo wiemy, jakie są realia wegańskiego gotowania lub ludzi z uczuleniami. Współczuję nam wszystkim. Dobra, zbieram się na trening, bo już nie będę gadać, bo zaraz wyjdzie mi to, że wcale nie mam tyle czasu na ten trening. Widzimy się później. Może Wam nagram ten trening w sumie. Jeśli nie będzie dużo ludzi, to Wam coś nagram. Obiecuję. Chociaż się wstydzę, ale to zrobię. Specjalnie dla Was, bo Was uwielbiam. I dziękuję, że tu jesteście. I jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zostawcie subskrypcję i łapki w górę temu filmikowi, bo zapominam zawsze, żeby to mówić, a to jest w sumie dosyć ważne, bo to bardzo pomaga mojemu kanałowi się rozwijać. Lecimy na trening. Bym se właśnie prawie pojechała do pracy bez stołu, więc jeszcze muszę to coś ze sobą zebrać. Taka jest realia mojego życia, że muszę takie wielkie coś wozić ze sobą na plecach. Pozdrawiam wszystkich fizjo.
Udało mi się dotrzeć na siłownię, więc stwierdziłam, że dzisiaj Wam pokażę, jeśli nawet nie cały trening, to chociaż jego część, a na pewno rozgrzewkę, bo oto czasami mnie pytacie, co robić przed treningiem albo jak się rozgrzewać, jakaś tam mobilka przed treningiem, Tak więc odpowiadam, najważniejsze najpierw jest podnieść temperaturę swojego ciała, czyli jakiekolwiek forma cardio, ja po prostu idę spacerem na siłownię i to jest moja rozgrzewka taka wstępna, po prostu spacer na siłownię, później dynamiczny stretching, przejście przez wszystkie stawy, przerolowanie tego, co potrzeba przed przysiadami, zawsze roluję stopę, dlatego że to bardzo pomaga w zwiększeniu zakresu ruchu, taka pro fizjomagia. I tak, był to dzień przysiadów i wykroków bułgarskich. Niestety później zrobiły się straszne tłumy na siłowni, więc reszty treningu Wam nie nagrałam, ale trening widzieliście u mnie nieraz. Ale pamiętajcie, że sam trening nie jest na tyle ważny, co właśnie rozgrzewka przed nim. Naprawdę.
Koniec treningu. Niestety stało się to, czego się bałam, czyli stało się za dużo ludzi na siłowni, żeby wam coś nagrać. Więc nagram tylko dwa ćwiczenia, ale obiecuję, że jak już będę miała multisporta i nową siłownię w końcu, a raczej swoją ulubioną, to będę wam więcej nagrywać z Matim, bo teraz jest dramat i ciężko z tym. Ale się zmachałam. Dobra, muszę lecieć, bo nie zdążę zaraz do roboty. Done. Lecimy z tym gagatkiem do domu. O nie, drzwi mi się zamknęły. Halo? Dziękuję.
Po powrocie do domu w takie dni jak ten, gdzie jadę godzinę w korkach, najważniejsze, by zjeść jak najszybciej, więc mrożone warzywa, jak już mnie oglądacie, to wiecie, to jest mój po prostu przyjaciel, najlepszy wszechczasów, więc szybka mrożonka, szybkie ugotowane wcześniej kasze, jakiś sosik i jedzenie gotowe w jakieś dziesięć piętnaście minut. Do tego jakiś szybki deser, tutaj wysokobiałkowy, po prostu jogurt, musli i owocki, a później wielka produkcja naleśników, jedzona dalej i nie wiem, ile tego dnia zjadłam naleśników, w każdym razie bardzo dużo. Później edycja filmików i jakieś maile, do tego dużo orzeszków i paprykowych, na, jakby wszystko. Tego dnia zjadłam wszystko, co się dało, naprawdę.
Jestem po dwóch masażach ostatnich na dzisiaj. Zrobiłam sobie jakieś dziwne deserki. Jeden już zjadłam i zapomniałam Wam nawet pokazać, co zrobiłam. Zjadłam w sumie dzisiaj z sześć, siedem naleśników w ciągu dzisiejszego dnia. Bardzo dużo warzyw, bardzo dużo orzeszków do przekąszania w trakcie odmurzania z YouTube'em. Teraz jestem wymęczona, jest godzina dwudziesta druga pięćdziesiąt pięć, czyli dwudziesta trzecia w sumie. A dopiero skończyłam tak naprawdę pracę. Ja nie pokazywałam Wam, co tutaj zrobiłam, ale chwilkowo opowiem, bo uważam, że to jest bardzo fajny sposób. Wybieram sobie różne musli, nie musli, płatki, nie płatki, jakie mam w domu. Dodaję do tego kakao, mleko sojowe i robię taką jakby śpiącą owsiankę, ale nie do końca, bo tutaj są też suszone truskawki, są jakieś orzechy, są nasiona chia, są jakieś proteinowe chrupki i musli, są też zwykłe płatki owsiane. Generalnie im więcej dziwnych rzeczy dodacie, tym o dziwo wychodzi lepsze. Więc zrobiłam sobie takich trzy takie jakby miseczki, miseczki, słoiczki. Jeden zjadłam w trakcie robienia, czego nie planowałam, bo totalnie nie byłam głodna. I tak też mi się zdarza, że jestem najedzona po korek, a dalej jestem głodna. I jakby Nie wiem, czy nazywać to napadem na jedzenie, raczej nie, bo miałam napady na jedzenie, to raczej tym nie jest, ale biorąc pod uwagę, że cały czas mam ochotę żreć orzeszki, nie orzeszki, chiperki, jakieś inne chrupeczki, po prostu chcę coś mieć w buzi i to memłać, to wiem, że powinnam się uspokoić, ale nie mogę. Po prostu cieszę się, że miałam te dwa masaże, bo w sumie one mnie trochę odciągnęły na chwilę od tej kuchni, od tych orzeszków i tego wszystkiego. Ja też miałam takie dni i wiem, że to jest możliwe, że dopiero ze mnie schodzi stres z tego całego e-booka i po prostu jakoś próbuję to sobie odreagować, bo ja tak często miałam przy napadach na jedzenie, że w momencie stresu może niekoniecznie tak mi to dojeżdżało, ale czasami się zdarzały właśnie mi napady na jedzenie dwa, trzy, cztery dni, jak już miałam coś z głowy, dwa, trzy, cztery dni po i to było dla mnie bardzo dziwne, bo już byłam taka, że dlaczego to się dzieje, bo wszystko jest okej, a ja nagle mam takiego binge'a na północy. Teraz już wiem, że po prostu wtedy mój organizm jakoś się domagał po tych całych przejściach, więc dzisiaj próbuję sobie dopiero teraz to tłumaczyć, chociaż jakieś pięć godzin za późno. Chciałam Wam po prostu o tym powiedzieć, jakby ktoś z Was przez to samo przechodził. Się czasem zdarza i to jest coś, na co warto zwrócić uwagę, przegadać to na terapii i zrozumieć, dlaczego się dzieje, a nie jakoś tam obwiniać siebie, bo to czasami wychodzi jeszcze gorzej, bo jak zaczynamy siebie obwijać albo mamy takie wyrzuty sumienia, że kurde, już zwaliłam dietę, czy tam trening, czy, czy dzień zdrowego jedzenia, bo się nażarłam orzeszków. To nie, to tak nie jest i próbuję przemówić to teraz do Was, ale też do samej siebie, żeby się teraz nie karać w głowie. To jest nasz organizm domagający się jakoś tam większą ilość energii po trudniejszym czasie. Stres umysłowy też wymaga od nas bardzo dużo energii wbrew pozorom. Dla wszystkich, którzy twierdzą, że jem za mało, <laughs> to dzisiaj podliczyłam sobie kalorie, jest dwa tysiące dwieście kalorii, więc there you go. Dlatego mówię, nie porównywać jednego dnia z mojego jedzenia do tego, jak ja jem cały tydzień i to, że nagrywam dni jedzenia, gdzie jem tysiąc siedemset kalorii czy tysiąc osiemset, to nie znaczy, że tyle jem na co dzień, bo czasami mi się zdarza, tak jak dzisiaj, zjeść ponad pięćset kalorii w orzeszkach. Ja jeszcze sobie dokończę te, te moje słoiczki na ten tydzień, a może jakoś tam czekoladę na nie poleję, dodam owocki, będę miała śniadanie na jutro, bo chcę wcześniej wstać, pójść na siłkę, bo mamy jutro intensywną sobotę przed nami, ale to już widzimy się jutro, także dobranoc.
Witam się z Wami kolejnego dnia. Dzisiaj jesteśmy na świeżo po squashu, więc trochę się rano rozbudziliśmy i w ten wspaniały sobotni, szary poranek jedziemy. Jest pięknie, jest po prostu wspaniałe, deszczowa Warszawa. Jedziemy do Ikei. Potrzebuję zmian w swoim życiu, a raczej potrzebuję biurka do pracy, więc to jest cel nadrzędny na dzisiaj. Jest kilka rzeczy, na których chciałabym się rozejrzeć, może złapać inspirację na tę wiosnę, w końcu ogarnąć swoją szafę i, i naszą sypialnię, bo to jest miejsce, którego nie lubię, po prostu powiem tak szczerze, więc może jak tam sobie trochę zrobię swoje miejsce, małe biureczko i, i coś dookoła tego ogarnę i wywalę połowę ciuchów, które mam, to będzie w końcu lepiej.
I mówię to teraz tutaj przy wszystkich, że tak, muszę wyrzucić połowę swoich ciuchów, żeby Mateusz słyszał i ja to zrobię, obiecuję posprzątać w tej szafie. O, jeszcze zaczął padać śnieg, czyli najgorszy dzień na bycie w Ikei, bo jest sobota i już nie widzę, że nie będzie gdzie zaparkować.
O, śnieg zaczął.
I widzimy się pewnie też na jedzonku w Ikei, bo jedzenie w Ikei to jest must have, always. To się nazywa cena za dwa hot dogi. Proszę bardzo. Wiadomo, first stop, hot dog.
Nie musisz.
Keczupik. Kolejka do keczupiku. O! Taste test. Dobre? Za te pieniądze dobre.
Zuzia kupiła sobie picie z dolewką, nie wiedziała, gdzie schować, więc schowaliśmy to tutaj.
To jest moje marzenie kiedyś, żeby mieć taką płytę indukcyjną z grillem na środku. Wyobrażacie to sobie? Grillować sobie na przykład szaszłyczka z tofu i z warzywkami na środku kuchni. Piękne. Tylko u mnie ta kuchnia musiała być biała. Biała, biała. Obowiązkowo w Ikei klopsiki wege. Uwielbiam. Mm. Zjedzone. Przeżywamy dzisiaj anomalie pogodowe, deszcz i śniegi. Teraz tu jest jakaś wielka zamieć śnieżno-deszczowa, w ogóle nie wiadomo o co chodzi. Wielkie płaty śniegu i deszcz. Hej, mamy sukces, biurko jest, różne ciekawostki, ale to pokażę Wam później w domu. A teraz jedziemy jeszcze do galerii drugiej po prezent dla mojej mamy, bo ma jutro urodziny. I jeszcze trochę pobuszować w sklepach domowych, bo rzadko kiedy w sumie mam taką okazję, żebym miała taki dzień wolny w sobotę, więc korzystam, męczę Matiego, żeby ze mną jeździł, ale dzielny jest, jest dzielny. Jesteś bardzo dzielny. Ale już ma dosyć. <laughs> On już ma dosyć życia. No nagle jakbyśmy przenieśli się do jakiegoś śnieżnego świata.
Szybkie zakupy Alpro jeszcze zarobione, zarobione, zrobione. Tutaj nasze zakupy z Ikei. Jakby ktoś był ciekawy, czy wykorzystałam promocję na Alpro, to wykorzystałam ją na maksa, jak się dało, codziennie, <laughs> jeżdżąc po wszystkich możliwych Biedronkach, bo tylko sześć można na kartę, ale tak przez trzy dni zebrałam ile się dało.
Wróciliśmy z naszych wojaży zakupowych i jest już w ogóle godzina prawie siedemnasta. Najgorsza część tego wszystkiego, czyli składanie tego i reorganizowanie tego, bo jak widać, to jest mess. Wstydzę się tego, ale jednocześnie Wam to pokazuję, żebyście sobie nie myśleli, że jestem ogarnięta w każdej dziedzinie swojego życia, bo zdecydowanie nie jestem. Jeśli chodzi o sprzątanie, jestem absolutnym brudasem i jest mi z tego powodu wstyd, ale się przyznaję bez bicia. Po prostu i muszę coś zrobić, żeby z tym popracować, ale już wiem, że to jakby to jest część mojego A D H D i tak dalej, bla bla bla, ale nie chcę się tym zasłaniać. Mam postanowienie, żeby wywalić jak najwięcej ubrań się da i coś tutaj zrobić, żeby się dało żyć.
Trzy godziny sprzątania. Później dalej sprzątamy. <laughs>
Jeszcze bardzo, bardzo mocno przed wiosną, ale już nie wiem, jak się nazywam. Jest godzina dwudziesta druga. Miałam przerwę na jedzenie, ale przynajmniej skończyliśmy sypialnię. W ogóle Wam nie pokazałam. Wait, nie pokazałam Wam sypialni. Uwaga, uwaga, grand reveal. Taram, taram. Proszę bardzo, moje nowe biurko. W końcu będę miała gdzie pracować, nie będę musiała pracować w salonie i poprzestawialiśmy wszystko jak się da i teraz jest dużo, dużo, dużo lepiej. Mega mi się to podoba. Jeszcze coś tu musimy wymyślić, ale już jest cozy, ale teraz muszę dalej lecieć sprzątać, bo inaczej będziemy żyli w totalnym, w totalnym rozwaleniu, więc dzisiaj jest totalnie dzień clean with me, ale nie wiem, czy Wam to pokazywać, bo naprawdę to by był jeden wielki timelapse. Jeden wielki timelapse.
Dzień dobry, dzień dobry w niedzielę. W niedzielę obudziłam się bardzo wcześnie rano, więc nie miałam totalnie nastroju i głosu do gadania do Was o poranku, ale zaczęłam ten dzień od robienia ciasta marchewkowego. Dlaczego myślicie sobie, zaczęłam robić ciasto marchewkowe o godzinie siódmej rano w niedzielę, a już Wam tłumaczę, ponieważ tego dnia były urodziny mojej mamy i tego dnia wieczorem mieliśmy odwiedzić moich rodziców na jakąś, wiecie, uroczystą kolacyjkę i generalnie świętowanie, ale że Zuzia jako pracowity człowiek pracuje także w niedzielę, to po prostu musiałam przed pracą załatwić ile mogłam, ponieważ jechałam do pracy. Także zrobiłam ciasto marchewkowe, wszystko sobie spisałam dla Was, żebyście mieli przepis w opisie, bo robiłam to ciasto już któryś raz, tylko chciałam sprawdzić w sumie, czy wyjdzie tak samo dobrze jak zawsze i wyszło tak samo dobrze jak zawsze. Dlatego oczywiście cały, e, cały dokładny przepis na moje wegańskie ciasto marchewkowe przekładane wspaniałym kremem będziecie mieli w opisie, ale jak widzicie, jest tutaj bardzo dużo marchewki i na początku coś mi się pomyliło i już wiedziałam potem dlaczego i zobaczyłam dopiero na filmiku, że dodałam za mało mleka, bo wzięłam złą miarkę wcześniej, e, ale tak, tutaj jest dużo mleka sojowego, dużo marcheweczki, jest trochę e, banana, więc tam są poukrywane różne rzeczy, ale to, co według mnie robi to ciasto, to jest bardzo duża ilość orzechów, bo to, jak te orzechy potem w tym cieście wspaniale chrupią i jak nadają jemu takiej cudownej różności w teksturze, bo tam wiecie, mamy puszyste ciasto, trochę chrupiącego orzeszka, trochę przepysznego pomarańczowego kremu z tofu i z nerkowców. No to jest coś wspaniałego. Pierwszy raz robiłam to ciasto w takiej formie i nie wyszło do końca tak, jakbym chciała, więc chyba nie polecam, ale po prostu musiałam iść na łatwiznę, bo nie miałam dwóch foremek okrągłych, żeby zrobić tort.
A nie miałam też czasu, żeby rozdzielać go na dwa, także po prostu przygotowałam sobie go tak, żeby je potem wyciąć i zaczęłam masażyk. Po masażyku zjadłam swoje przygotowane wcześniej śniadanko, czyli miksturę wszystkiego, co się da. To, co pokazywałam Wam wcześniej w tym odcinku, moje tak zwaną nocną śpiącą owsiankę, która nie jest owsianką, bo jest miksturą wszystkiego, co się da z czekoladą i truskawkami. No wspaniały sposób, by rozpocząć dzień. Tuż przed rozpoczęciem pierwszego masażu w domu wyciągnęłam ciasto z piekarnika i wyszło idealnie.
Dzień dobry, w niedzielę jestem właśnie po pierwszym pacjencie w domu. Ugotowałam, a raczej upiekłam ciasto marchewkowe dla mojej mamy na urodziny, bo ma dzisiaj. Lecę teraz szybko do pracy, mam tylko dwóch pacjentów, bo dzisiaj zrobiłam sobie szybciej wolne. Dzisiaj szybko, sprawnie i świętujemy urodziny mojej mamy, więc pokażę Wam później, jak dokończę ten torcik marchewkowy, ale wyszedł, więc się mega cieszę. A teraz pędzę, bo mam perso i masaże, więc let's go.
Popędziłam do pracy i szybko wróciłam, by dokończyć ciacho. Ciacho teraz już było upieczone i wystudzone, no ale przyszedł czas na krem. Powinnam była go zrobić wcześniej, bo przez to trochę nie wyszło to tak, jak powinno, ale tak, mój krem był z nerkowców, z tofu oraz mleczka kokosowego, a raczej samego kremu kokosowego.
Okazało się, że nie mam cytryny, więc e, zamiast tego nawet lepiej podpasuje mi pomarańcza i wyciskam sok z całej jednej pomarańczy do środka. Dodałam też skórki pomarańczowej i teraz to jest bomba. Chcę zrobić jednak ciasto okrągłe, nie prostokątne, więc po prostu wycięłam brzegi i będę je pakować w okrągłą foremkę, więc taki tip. Dzięki temu nie musiałam dwa razy piec ciasta, tylko za jednym razem upiekłam, a teraz będę składać, a to jest dla nas na później. Marchewkowe idealne. Nie wiem, czy to jest legalne, ale ja lubię tak ponakłuwać sobie ciasto to marchewkowe, żeby trochę ten krem wszedł też do środka, więc to robię. I może trochę poleję jeszcze sokiem pomarańczowym, żeby było smaczniejsze. Tak zrobię. Dam tylko ciut, ciut, ciut. Ciut, ciut, ciut. I to rozprowadzę sobie. Będzie git. Już dawno temu nauczyłam się, że nie potrafię robić tortów takich, żeby smarować je kremem, więc mój sposób jest taki, że po prostu je tym robię trochę rzadszy krem, zalewam je, wsadzam do lodówki i ten krem sobie zastyga idealnie. To też właśnie robię dzisiaj, chociaż nie ukrywam, tym razem chciałam, żeby ten krem wyszedł trochę gęstszy, ale zapomniałam i już trudno. Będzie tak. Może, może wyjdzie, a dowiemy się tak naprawdę dopiero u mojej mamy. Sami będziecie musieli poczekać na efekty, tak samo jak ja. Tu wylewam pół masy, daję drugą połowę naszego ciacha, hyc. O kurde, będzie totalnie na styk, a raczej na maksa do góry. Troszkę je ugniotę, to bokami wyjdzie troszkę ciasta i na wierzch już dam mniej tej masy kremowej, delikatniej. I to będzie mój, moje ciacho na mamine urodzinki. Nice. Zaraz je jakoś udekorujemy. Żeby nie było, że Was zostawię bez taste testu, to mam swoje skrawki ciasta z kremem. Próbuję.
Mm. Mama będzie lubić. Wiem, że jest to nie bardzo tłuste, bardzo sugary ciasto, a w sumie na urodziny to by takie wypadało, ale nie wiem dlaczego coś mi tknęło, że chcę zrobić marchewkowe i to był dobry wybór. Te orzeszki tam jak chrupią, ojeju. Jest takie idealnie wilgotne, a tam są tylko dwa, dwie łyżki oleju. No ale mamy więcej tłuszczyków w orzeszkach, ale to zawsze zdrowszy, orze-, zdrowszy tłuszczyk. Ale wyszło! Mam nadzieję, że wyjdzie. Jedyne co się boję, że krem nie zdąży stężeć. On stężeje dopiero w lodówce, jak trochę postoi, żeby mleczko kokosowe się znowu zgęściło. A na razie to wygląda jak lejąca się pacia, więc nie będzie można tego kroić. Więc trzymajmy kciuki. Mm. Ale dobry jest. Tak prezentuje się już udekorowany tort. Nie pokażę Wam go bez osłonki, bo będzie musiał teraz jeszcze stężeć u rodziców w lodówce w trakcie, jak my będziemy jeść obiad. Trzymajmy kciuki, <laughs> żeby ten stężał ten krem, bo na razie jest tak średnio. No ale cóż, zobaczymy. Niech żyje nam! A kto? Mamusia!
Najedzona pod korek wielkim obiadłem, dojadłam się jeszcze trzema kawałkami mojego ciasta, kilkoma innego. Ciasto marchewkowe zdało generalnie testy, bo miałam dużo siły, by wygrać w kręgle. Oczywiście mówiąc wygrać, mówię wygrać od końca, bo kręgle to jest jedna z tych gier, w których zawsze będę zajmować ostatnie miejsce i jestem z tego dumna.
Trofeum dla zwycięzcy! Ej, ale to jest...
Widzieliście kiedyś kręgla z bliska? Nie, ja nigdy nie widziałem. Też nie. Ale ciężkie są.
Kurde.
I duże.
O Jezu, ale to jest ciężkie, ja myślałam, że to jest takie leciutkie.
Spokojnie kręgiel wrócił na swoje miejsce, a my pierwszy raz w sumie odwiedziliśmy Hula Kula, więc jeśli kiedyś byście byli, to jest tam bardzo fajnie, ale dosyć głośno, jeśli chodzi o weekendy. Także jeśli nie jesteście typem, który lubi duże tłumy, to nie polecam, ale za to, co polecam, to poniedziałkowy trening o poranku. Jezus Maria, jak dobrze było wstać wcześniej, zmusić się, żeby wstać wcześniej i pójść na trening po tych wszystkich szaleństwach wieczornych, bo nagle człowiek ma jeszcze więcej siły, by dźwigać ciężkie ciężary. Znaczy, ciężary zawsze są ciężkie, ale no wiecie, o co chodzi. Tutaj były bite rekordy, a raczej powrót do rekordów z przed lat, także czasami warto zjeść trochę więcej ciacha i wykorzystać to potem dobrze na treningu. A po treningu kolejny dzień spędzony z pacjentami stomatologicznymi. Uwielbiam tą pracę, ale zdecydowanie jest męcząca psychicznie. Potem kolejna edycja Gotowanie na szybko, czyli Zuzia, mrożonki, tofu i już znacie, znacie ten schemat. Coś muszę pochrupać w trakcie gotowania, do tego jakaś kasza i szybkie jedzenie gotowe. Ja naprawdę jem, mam wrażenie, w kółko to samo i najczęściej są to mrożone warzywa z tofu w sosie i jakąś kaszą. Ale tak, był to przepyszny dzień, bardzo intensywny.
Hello, hello guys. Ani chyba chwili dzisiaj się do Was nie poodzywałam, tylko ponagrywałam Wam jakieś małe urywki z całego dnia. Dzisiaj jest poniedziałek i jest to bardzo szalony poniedziałek, bo od rana jeszcze kończyłam jakieś sprawy na Instagramach związane z e-bookiem, bo jesteśmy, wiecie, w trakcie jeszcze gorącego tygodnia promocji i po prostu chcę jeszcze cisnąć ile mogę, żeby jak najwięcej osób sobie o nim usłyszało i zobaczyło i potem wychodzi na to, że spędzam dwie czy trzy godziny tworząc Insta Stories, a potem byłam dwie godziny na siłowni, tylko dlatego, że odpisywałam między <laughs> seriami na wiadomości i jakieś na Messengerze i na Instagramie też dotyczące e-booka i, i nie tylko, i współpracy, no bo poniedziałki to jest zawsze taki szalony czas, a ja sobie postanowiłam pójść na siłkę, zanim ogarnęłam wszystko, ale stwierdziłam, że już nie będę zostawiać siebie na ostatnim miejscu, tak jak ostatnio, że nie mam czasu iść na siłownię i chodzę trzy, dwa, trzy razy w tygodniu, bo wszystko inne jest ważniejsze. Stwierdziłam, że idę, nieważne co, no i zeszło mi się dwie godziny, potem ledwo zdążyłam do pracy, wróciłam z pracy po pięciu godzinach pacjentów non-stop, zrobiłam sobie pyszne curry, a teraz zaległam na kanapie oglądając Kapitana Amerykę, bo przechodzimy teraz etap oglądania wszystkich Marveli, ale to już chyba mówiłam gdzieś w tym odcinku. Trzeba było się zebrać, jest godzina dwudziesta i będę właśnie finiszować odcinek, który Mati edytował, więc voiceovery i tak dalej, czyli to, co już widzieliście na moim kanale, ja będę dzisiaj kończyć i dogrywać jeden z full day of eating, a potem pewnie lecę się zmywać i do spania, bo jutro I'm ready to do this all over again. Rano na siłkę, potem do pracy, więc generalnie typowy tydzień z mojego pracowniczego życia. Mam nadzieję, że w środę pokażę Wam też coś ciekawszego, bo w środę jest Dzień Kobiet i mam super plany, także... A i przy okazji jeszcze pokażę Wam, jak będę miała wolniejszy czas, jak wygląda moje mieszkanie po tych ikeowych wyprawach, ale jeszcze chyba raz się gdzieś wybiorę, bo muszę kupić krzesełko do mojego wspaniałego nowego biurka i zorganizować sobie trochę rzeczy na ścianach, popowieszać. Kupiłam takie specjalne rzepy, żeby nie wiercić już dziur więcej w ścianach i zobaczymy, jak to zda. Da po prostu jakieś testy i wytrzyma w ogóle, czy po prostu utrzyma jakikolwiek obraz. O to mi chodzi. Boże, już jestem zmęczona, nie umiem tworzyć słów. Zaraz muszę nagrywać voiceovery, więc tak, to jest mój plan na dzisiejszy wieczór, ale chyba już Was zostawię tutaj na małym timelapsiku.
Dzień dobry, cześć i czołem. Witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale i kolejnym dniu jedzenia. Będzie tutaj sporo przepisów z mojego najnowszego e-booka, którego już możecie dorwać na mojej stronie zuza gardocka kropka p l.